Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj, tak jak zażyczyła sobie jedna z Was w komentarzach pod moim ostatnim albo przedostatnim filmem, chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę na temat zabiegów liftingujących, które są nie tak inwazyjne jak większość zabiegów, o których Wam opowiadam na co dzień. Więc zapraszam Was do oglądania. Tak naprawdę na rynku tych wszystkich urządzeń, które mają nam dać taki lifting skóry bez naruszania tej warstwy skórno-naskórkowej, można też powiedzieć, że to są takie zabiegi bankietowe, dlatego że tak naprawdę od razu po zabiegu jesteście w stanie wstać, wyjść, umalować się na przykład i pójść na jakąś imprezę i Wasza skóra powinna wyglądać o wiele lepiej, powinna być o wiele bardziej napięta, kontur owal twarzy powinien być o wiele bardziej zaznaczony, czyli są tak naprawdę tego typu zabiegi. Wszystkie tak naprawdę te zabiegi w większości opierają się na wywołaniu efektu termicznego w skórze, czyli podgrzaniu tkanki do określonej temperatury przez określony czas, albo tak jak w przypadku NIR-a jest to podgrzewanie tkanki i mierzenie jednocześnie temperatury, czyli trzeba jakby skumulować ilość dżuli w skórze przez konkretny określony czas, żeby jakby nastąpiło ta częściowa denaturacja białek, czyli skrócenie się włókien kolagenowych i elastycznych i to jest ten efekt liftingu. Więc to jest NIR. Ja na NIR-ze pracowałam, jak i również na Exilisie, na Zaffiro. Mogę powiedzieć, że NIR i Exilis działa na bardzo podobnej zasadzie, czyli tutaj tak samo mamy tą głowicę, która na takiej glicerynie, oliwce po prostu jeździ po skórze w danym konkretnym miejscu, zazwyczaj są to takie małe kawałki i ma to za zadanie wywołać taki efekt cieplny w skórze. Podgrzewamy tą skórę mniej więcej do 42 stopni, taką temperaturę chcemy utrzymać przez określoną ilość czasu, w zależności od tego, czy to jest pierwszy zabieg naszego pacjenta, czy któryś z kolei, mniej więcej wiemy, jaką ma skórę, jak zareaguje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc to są tego typu zabiegi, które osobiście ja polecam. Ja lubię falę radiową. Trzeba też tylko pamiętać o tym, żeby to było naprawdę w miarę dobry sprzęt. Ja osobiście uważam, że fala radiowa to jest jeden z najbardziej niebezpiecznych energii, które są wykorzystywane w kosmetologii, medycynie estetycznej. Na takiej zasadzie, że po prostu dobrze by było, żeby ten sprzęt był dobrej jakości, żeby posiadał certyfikat medyczny, żeby nie był to tak zwany przysłowiowy Chińczyk, no bo tego raczej nie chcemy. Ja zawsze Wam mówię, że bardzo ważne jest, żeby wybierać miejsca, które mają maszyny, które posiadają certyfikaty medyczne i które mają na bieżąco serwisy. Tak jak zawsze z tyłu głowy proszę to mieć.
Więc to był właśnie NIR. NIR jest, wykonuje się tego, jakby to jest końcówka NIR, głowica NIR, ale cała maszyna jest to Alma. Jeżeli chodzi o Exilisa, to jest sprzęt, ja pracowałam na Exilisie, wykonywało się nie tylko zabiegi takie liftingujące, ale też zabiegi wyszczuplające. Jeżeli chodzi o takie zabiegi wyszczuplające, ja nagrałam taki filmik, jeżeli chcecie, żebym nagrała go jeszcze raz i jakby Wam opowiedziała o różnych zabiegach wyszczuplających, które warto, które nie warto, może co włączyć do tych zabiegów i jak potem postępować, żeby były jak najlepsze efekty, to dajcie mi znać w komentarzach. A teraz wracam do tematu, czyli powiedziałam Wam o zabiegu NIR i o Exilisie. Czyli to jest typowo fala radiowa, która jest tylko i wyłącznie falą radiową. Tutaj. Jeżeli chodzi na przykład o Accent Prime, który jest teraz też bardzo popularny, to też jest głównie zabieg, powiedziałabym, bardziej ujędrniający i wyszczuplający, jeżeli można tak to powiedzieć, bardziej bym poszła w stronę ujędrnienia. I tutaj mamy połączenie jakby fali radiowej, jak i również ultradźwięków. Ultradźwięki to jest w przypadku tego wyszczuplania, czyli tutaj ultradźwięki działają selektywnie na komórki tłuszczowe, czyli te wibracje ultradźwiękowe mają uderzać tylko w komórki tłuszczowe, nie niszcząc komórek i tkanek dookoła. I następuje rozpad, czyli uwolnienie zalegającego tam tłuszczu, czyli zmiana jakby całości chemicznego składu takiej komórki tłuszczowej. Ale to jest właśnie wszystko bardziej w stronę wyszczuplania, czyli jeżeli będziecie chciały taki filmik, to dla Was nagram i Wam dokładnie wytłumaczę, jak to działa, ale co trzeba mieć też na względzie, że takie zabiegi, gdzie rzeczywiście w przypadku fali radiowej czy ultradźwięków z falą radiową, czyli czy to będzie Exilis, czy Accent Prime, czy to będzie NIR, są to zabiegi, które na przykład mogą nam też tą twarz wyszczuplić. Czyli jeżeli na przykład chcemy bardziej zaznaczyć sobie kości policzkowe, to takim zabiegiem, szczególnie Exilisem, bo Exilis ma bardzo precyzyjną końcówkę do twarzy, NIR nie ma aż tak precyzyjnej końcówki, Exilis po prostu ta głowica, która jest do twarzy, ponieważ Exilisem również robimy zabiegi wyszczuplające na ciało, ta głowica, która jest do twarzy, jest tak malutka, że naprawdę można precyzyjnie sobie tą buzię wyszczuplić, wykonturować w miarę permanentnie, nazwijmy to. Ale to też jest jakby ostrzeżenie dla tych osób, które nie chcą tej buzi wyszczuplać bardziej, które są szczupłe, które wręcz przeciwnie, chciałyby troszeczkę nabrać objętości na twarzy, żeby właśnie o tym pamiętać. I pamiętajcie, że jeżeli macie jakby wolumetrię zrobioną, czyli jeżeli macie jakieś wypełniacze kości policzkowych, czy na przykład macie botoks, to takie zabiegi z ciepłem przyspieszą metabolizację botoksu, więc to też trzeba mieć na względzie. Albo jeżeli na przykład macie za mocno zrobiony botoks, wręcz nie możecie ruszać czołem i tak mięsień zadziałał, po prostu jest nieumiejętnie zrobiony i chciałybyście, żeby został szybciej zmetabolizowany, to to jest właśnie wskazówka, żeby poszukać sobie zabiegu z falą radiową, dlatego wtedy jesteście w stanie szybciej zmetabolizować botoks albo na przykład właśnie filler niechciany. No bo raczej chcianego to nikt nie chce za szybko rozpuszczać. <laughs> Więc tak, jeżeli chodzi o Accent Prime, to jest właśnie połączenie RF-ki i ultradźwięków. Moim zdaniem Accent Prime jest dobrym zabiegiem, ale bardziej szłabym w stronę wyszczuplania, choć ja osobiście ultradźwięków do wyszczuplania nie lubię, ale Accent Prime daje nawet całkiem fajne efekty, ale bardziej bym szła w stronę wyszczuplania. Jeżeli chodzi o taki efekt liftingu na twarzy, czy nie tylko na twarzy, ale na przykład jak mamy luźną skórę nad kolanami, bardzo często panie się z tym próbują uporać, bo to jest taka część naszego ciała, którą ogólnie bardzo ciężko jest wyćwiczyć, jeżeli jest tam nadmiar skóry i ona po prostu opada, też nieładnie to wygląda, więc to będzie zabieg, który właśnie upora się z tą niechcianą gdzieś skórą nad kolanami. Można zrobić na przykład obwisłą skórę tutaj na pelikanach czy twarz. To jest zabieg Zaffiro. I zabieg Zaffiro jest to zabieg, który opiera się właśnie na podczerwieni, czyli właśnie emituje promieniowanie podczerwieni, która jest o specjalnej długości fali. I ta podczerwień ma wywołać nam efekt cieplny skórze, czyli producent mówi, że oni chcą jednorazowo podgrzać tą tkankę do 60 stopni. I to powoduje to obkurczenie, przepraszam, włókien kolagenowych i skręcenie. Ja pracowałam na Zaffiro dość długo i powiem Wam mniej więcej, że właśnie w przypadku fali radiowej tam się nakłada jakąś oliwkę, najczęściej jest to jakaś oliwka właśnie albo gliceryna. Czasami też może być to w przypadku na przykład Exilisa jest to żel do USG, który ma nam zapewnić poślizg i powodować, że rzeczywiście ta skóra będzie dobrze reagowała na to ciepło. A w przypadku Zaffiro jest to głowica taka szklana, którą się przykłada na żel specjalny i ona, i to jest jeden strzał, który jakby emituje tą energię, kumuluje ją w skórze. I teraz to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o Zaffiro. Dobrze zrobione Zaffiro daje przepiękne efekty. Tak naprawdę można robić jedną połowę twarzy i pokazywać to pacjentowi i on od razu widzi różnicę. Widzi, jak ładnie jest zarysowana właśnie kontur twarzy, jak ładnie są kości policzkowe zarysowane, jak ładnie jest skóra naciągnięta. Z tym, że właśnie kwestia jest tego, jak się robi ten zabieg i ile się impulsów zużywa na zabieg. I to też ma potem przełożenie na cenę, dlatego że jeżeli ktoś się orientował w tych zabiegach, czy chciałby sobie taki zabieg zrobić, bo są osoby, które nie lubią laserów, boją się przerwania ciągłości skóry, nie mają czasu na rekonwalescencję i chcą sobie taki zabieg małoinwazyjny zrobić i się orientowali w cenie, to wiedzą, że ta cena jest po prostu rozbieżna, od sasa do lasa. Od 500 zł za całą twarz w jakichś spa, sieciówkach czy innych tego typu rzeczach, do nawet ceny 1000-1200 zł. I dlaczego tak to wygląda? Słuchajcie, Zaffiro to jest maszyna, którą jakby cenę zabiegu można wyceniać w podobny sposób jak w przypadku HIFU. Czyli jest to ilość impulsów, ilość strzałów. Jest to specjalna głowica, która ma określoną ilość strzałów i jest to dosyć droga sprawa, jak się te strzały wykorzysta. Dlatego można przeliczyć sobie ilość impulsów na jakby na cenę i potem jakby w zależności od ceny, bo niektóre osoby mają większą buzię, niektórzy mniejszą. Jeżeli to jest na przykład męska buzia, no to wiadomo, że tych impulsów do dobrego efektu potrzeba więcej niż w przypadku drobnej na przykład dziewczyny, która albo na przykład ktoś, kto chciałby zrobić sobie samą żuchwę, bo na przykład ma na czole botoks i chciałby sobie po prostu tylko tutaj tą buzię zliftingować, a czoło zostawić. Bo też tak można, słuchajcie, też tak można. No to rzeczywiście to się wszystko przelicza na te impulsy. I teraz, żeby efekt był dobry lub powiedziałabym spektakularny, tych impulsów trzeba zrobić dużo. Czyli trzeba zrobić to bardzo gęsto, jakby przykładanie tej głowicy musi być w kratkę. My też robiliśmy tak, że robiłyśmy jedno przejście, drugie przejście i jeszcze po skosie liftingując, wtedy rzeczywiście te efekty były dobre. Jeżeli ktoś na przykład mówi Wam, że zrobi Wam całą twarz jeszcze tutaj z żuchwą i z czymś tam za 500 zł, no to jest to nieopłacalne, więc może Wam to zrobić na zasadzie takiej, że przyłoży Wam 20 strzałów na jedną stronę, 20 na drugą i koniec. Co w ogóle się mija z celem, bo ten zabieg nie będzie aż tak efektywny, nie będziecie widzieć tego efektu i po prostu się zrazicie. Jeżeli ktoś Wam zrobi dobrze Zaffiro, uwierzcie mi, to jest wspaniały zabieg, naprawdę działa cuda. Co ja najbardziej lubię w tym zabiegu, to jest to, że on tutaj nie wykorzystuje tej energii fali radiowej, której ja do końca nie lubię, więc on naprawdę działa przewspaniale, naprawdę przewspaniale. I tak naprawdę od razu po zejściu z fotela można dodatkowo już sobie na przykład zrobić PRX-a i wtedy ten zabieg jest spektakularny, można nakładać makijaż i iść prosto na jakąś imprezę. Uwierzcie mi, będziecie widzieć różnicę, nie tylko Wy, ale osoby wokół Was również. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. Dlatego tak jak w przypadku NIR-a, tak jak w przypadku Exilisa, tutaj mamy czas, tutaj nie mamy konkretnych impulsów, więc tutaj te ceny może są mniejszą rozbieżnością, ale w przypadku takich zabiegów właśnie jak Zaffiro, tutaj wliczy się ten impuls, a im więcej impulsów, nie mówię też, żeby ktoś Wam nawalił nie wiadomo ile, ale po prostu spytajcie się ile, czy na przykład dlaczego jest taka niska albo dlaczego taka wysoka cena, czy to się przekłada właśnie na impulsy, jeżeli chodzi o Zaffiro, jeżeli tak, to ile impulsów na jeden zabieg, na przykład na twarz, jest robione. Przyjmuje się, że jeżeli jest to twarz z podbródkiem, to około 120 impulsów to jest już, powiedziałabym, taka fajna ilość i tutaj ten efekt jest bardzo fajny. No, więc to jest tak w temacie. Tak jak powiedziałam, jeżeli chcecie taki filmik też o zabiegach wyszczuplających, co warto, co nie warto, co robić, bo też dużo osób robi te zabiegi, ale w ogóle nie wie, jak potem podejść do tego w domu, jak się zaopiekować sobą w domu, żeby jeszcze przyspieszyć te efekty zabiegowe, to dajcie znać proszę w komentarzach, dajcie łapkę w górę. I zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z każdym filmem i widzimy się już w następnym filmie. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.